Ok, jeszcze kilka aspektów z, z rozmowy kwalifikacyjnej, z takich ciekawszych tematów. Bardzo często przez kandydatów, a też część, przez, przez część pracodawców, rozmowa kwalifikacyjna jest postrzegana jako egzamin. Moim zdaniem jest to, jest to wypaczenie sensu gdzie, rozmowy, gdzie raczej obie strony powinny dążyć do wzajemnego poznania się. Zwróćcie Państwo uwagę, że decyzja o zatrudnieniu nie jest decyzją jednostronną. Kandydat równie dobrze może podjąć decyzję odmowną, czyli no, czy po rozmowie kwalifikacyjnej, jeśli ma, jeszcze, jeszcze ma chęć tam pracować, tak? Bo to czasami się tak zdarza, że nie ma. Yy, dlatego to jest, to jest całkowicie dwustronne. Oczywiście rynek pracy no, kształtuje jakąś tą rozmowę troszeczkę mniej lub bardziej, dlatego że no, dwa lata temu pracodawcy musieli się mocniej, mocniej postarać, żeby dobrego pracownika znaleźć. Obecnie no, jest troszkę na odwrót, czyli łatwiej jest pracodawcom, Państwo musicie więcej wysiłku włożyć, żeby kogoś sensownego gdzieś sensownie się zatrudnić. No ale to zgodnie z cyklem, tak? Zgodnie z koniunkturą będzie się to zmieniało, tak? Co tam, co parę lat. Niemniej to jest raczej, raczej yy, tak powiem, rozmowa w sensie dialogu, a nie egzaminu, tak? To nie jest jakaś komisja. Yy. Jeżeli w ten sposób podejdziecie też do, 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 do rozmowy kwalifikacyjnej, to Wam będzie troszkę łatwiej, nie będzie, nie będzie tyle stresu. No, oczekiwania wobec kandydata, yy, to trochę już omówiliśmy przy okazji testów merytorycznych i przygotowania się do rozmowy, ale no niewątpliwie pracodawca ma prawo od Państwa oczekiwać zaangażowania i przygotowa- przygotowania do tej rozmowy. Tak? Nie wiem dlaczego, ale czasami się zdarza, że kandydaci przyjmują jakąś taką postawę bierną, jakąś taką wyczekującą, czy też yy, odpowiadają zdawkowo na pytania, czy wręcz lekceważącą postawę. No taki, dla takich kandydatów szybko zamyka się ten, ten temat rekrutacji. Z drugiej strony tego samego macie Państwo prawo oczekiwać od pracodawcy, czyli zaangażowania w tą rozmowę, no i w szczególności dokładnego przedstawienia procesu rekrutacji, stanowiska, na które kandydujecie, działalności, działalności firmy, jakichś spraw formalnych, tak, typu forma umowy, okres próbny, zakaz konkurencji, tego typu historie. Rozmowa kwalifikacyjna, i o te rzeczy macie, możecie Państwo swobodnie pytać, tak? To jak gdyby pracodawca, który się będzie przed tym uchylał, no to, to jest podejrzany troszeczkę.
No i rozmowa kwalifikacyjna to jest jakby jeden z, z niewielu, z niewielu, z niewielu możliwości, gdzie można się ocenić jakieś zdolności komunikacyjne, które są bardzo ważne potem przy, przy współpracy. Nie każda, każda rozmowa ma indywidualny charakter. Tak, Państwo przygotowujecie się do rozmowy indywidualnie i to jest jakby bardziej oczywiste, to wielu pracodawców, szczególnie tych świadomych, również indywidualnie przygotowuje się do rozmowy z Państwem. To jest trochę inaczej niż przy testach, niż przy testach yy, merytorycznych. Teraz może jeszcze dwa zdania. Tu już oczywiście jest taki etap kryteria ocen kandydatów, to na to Państwo już bezpośrednio wpływu nie macie, ale może ta znajomość, jak to wygląda, może Wam troszeczkę yy, pomoże. Yy, Oczywiście czasami zdarzają się kandydaci idealni, takie, takich, których by się chciało od ręki zatrudnić, ale zazwyczaj to jest troszeczkę inaczej, czyli pracodawca ma jakiś tam wybór i, i trudność w wyborze, tak musi podjąć decyzję, jest to, takie, jest to jakieś ryzyko zatrudnienia niewłaściwej osoby. Oczywiście wyniki oceny C V, testów merytorycznych mają, są takim warunkiem koniecznym, tak, ale niewystarczającym. Rozsądna firma będzie starała się dopasować tak naprawdę, sprawdzić, czy jak ten kandydat pasuje do, do stanowiska, ale również do kultury firmy, bowiem każda firma czy też organizacja wytwarza tą specyficzną kulturę pracy. I czasami jest tak, że kandydat jest dobry na testach merytorycznych, nawet by się nadawał na to stanowisko pracy, ma takie predyspozycje, ale niestety pracodawca wyczuwa, że to jednak nie jest, że nie byłby w stanie wpasować się w tą kulturę firmy, która, która jest.
Można jakiś przykład?
No to bardzo indywidualnie. Ciężko jest, ciężko jest tak ocenić. To chodzi o kwestię jakichś takich predyspozycji osobowościowych, społecznych, czyli na przykład jest osoba, która jest świetna, ale jest ekstremalnie zamknięta, a firma z kolei jest otwarta, taka w sensie bardzo takiej luźnej komunikacji. Jeżeli takie coś się wyczuwa, no to można mieć jakieś podejrzenie, tak? Że się nie uda tego pracownika stworzyć. Czasami jest zupełnie odwrotnie. Ktoś jest mega luzakiem, a firma jest sztywna, garniturowa, tak? I, i, i wtedy też jest ten, ten, ten taki dysonans na poziomie takim bardziej no, komunikacji jakiejś takiej społecznej, tak?
A u Państwa w firmie y, zwracacie się do siebie na ty czy, czy na pan?
Tak, na ty.
Na ty, tak? No to...
Czyli jest, ale to jest bardzo różnie, tak? To, to...
I luzaki są, czy raczej sztywniaki?
No jak na ty, to raczej luzaki.
Garnitur czy?
Yy... Nie, nie garnitur. Chyba że musimy do klienta pójść.
Dresy.
Yy... W dresach proszę bardzo, nie ma problemu. Yy, dobrze, w takim razie może jeszcze, oczywiście firma też zwraca na możliwości, uwagę na możliwości rozwoju kandydata, to też jest istotne, czy kandydat być może jakieś funkcje inne będzie mógł pełnić w przyszłości w firmie. Czasami to już widać na rozmowie kwalifikacyjnej. No i dwa zdania o modelu podejmowania decyzji.
Jest kilka takich popularnych, nie wszystkie, nie wszystkie wymieniam, takich naj, najbardziej istotne. No to model autokratyczny, czyli jest jedna osoba po stronie pracodawcy, która podejmuje decyzję. Inne osoby, inne osoby pełnią tylko funkcję taką konsultacyjną. Mamy model liberum veto, czyli wszyscy, którzy się z Państwem spotkali, muszą poprzeć tego kandydata i zdecydować się, że go zatrudnią. No i mamy wreszcie model demokratyczny, czyli większość decyduje, czy zatrudnić. No nie wiem, jak, jak się Państwu wydaje, który model jest najlepszy?
Liberum veto.
Bardzo dobrze. W mojej ocenie też, ale oczywiście to nie jest, to nie jest uniwersalne. Tak? Liberum veto jest najlepsze z mojej perspektywy. Bo wszyscy potem, którzy pracują z, z konkretną osobą, no, chciałaby pracować, tak, a nie już być jakby skonfliktowanym, czy też jakimś wycofanym na, na poziomie, na poziomie tej decyzji, tak, tej rozmowy.